Tak więc pogadajmy o rękawiczkach motocyklowych. Różne rękawiczki są na różną okazję. Niektóre nadają się do bardziej sportowej jazdy, niektóre może bardziej do terenowej, niektóre są jakieś uniwersalne, a niektóre służą jako dodatkowe ocieplenie. Tak więc jakie rękawiczki motocyklowe wybrać? No tak, skóra daje taką najwyższą ochronę. Może szukać czegoś pomiędzy, czyli trochę szmaciane, trochę skórzane, czyli dość dobra ochrona, a przy okazji zalety, że są w miarę ciepłe. Niektóre rękawiczki są bardziej na przykład w teren, czyli takie dość crossowe, bądź po prostu rękawiczki jako dodatkowe ocieplenie, czyli takie rękawiczki termiczne, których używamy pod rękawiczki motocyklowe. Na przykład pod to możemy sobie wsadzić i będzie trochę cieplej. Jeżeli przychodzimy do wyboru, jakie rękawiczki wybrać, wybrałbym coś uniwersalnego, na przykład coś tego typu, ale jak macie jakiś taki trochę odłożonego budżetu, to poszedłbym w coś takiego typowo grube, skórzane, sportowe rękawiczki, długie, ale też żeby coś było na lato, na krótkie, krótkie przejażdżki wokół domu, czyli jakieś takie krótkie rękawiczki wygodne, żeby nie trzeba było się tam z nimi szarpać, nie wiadomo jak długo zakładać.